Ostatnio było gorzej, ale zobaczymy. Dobra, nie rozpraszaj mnie.
No cześć. Miałem nadzieję, że do tego już nie dojdzie, ale e, jestem zmuszony powitać Was z trenażera. Pogoda lekko parszywa. Co prawda już, już wyschło, no ale jest niepewnie, więc nie chciałbym, żeby pięćdziesiąt kilometrów od domu mnie złapał deszcz, bo nie chce mi się mieć roweru. Dzisiaj w planie e, były trzy godziny tlenu, więc wybrałem sobie event na Zwifcie. A tam jedziemy w granicach trzech watów na kilogram, troszkę wyżej. Więc wyszło, wychodzi mi póki co I F zero siedemdziesiąt trzy, więc pewnie będzie lekka zrypa od trenera, ale myślę, że jakoś to przeżyjemy. Dzisiaj, jak widać, za-, zapiąłem już tarmaka do trenażera. Gosia będzie miała podpiętego, ale jeszcze jednak nie dzisiaj Fuji, więc muszę się przyzwyczajać. No powiem szczerze, że, że jest nieźle. D I dwa, które było priorytetem przy wyborze roweru, no nawet na trenażerze robi niesamowitą, niesamowitą robotę. D I dwa zdecydowanie się przydaje, e, jeśli chodzi o zmiany biegów, szczególnie wrzucanie na dużą tarczę z przodu, e, w deszczu albo jak mamy spoconą rękę, to już w ogóle jest mega ułatwienie. Ale masz też dodatkowe feature'y, jak na przykład przyciski funkcyjne, e, w manetkach, które możemy sparować razem z, e, Garminem i przełączać sobie ekrany w czasie jazdy. Przydaje się to szczególnie, e, jak jeździmy w rękawiczkach z długimi palcami. E, aczkolwiek Edge osiemset trzydzieści i tak ten ekran ma mocno poprawiony i działa nawet z rękawiczkami zimowymi. E, natomiast no, nie musimy odrywać rąk od klamek, e, jest to zdecydowanie wygodniejsze rozwiązanie. Dodatkowo te same przyciski współpracują jeszcze z lampkami Bontragera i możemy zmienić, e, sobie, e, tryb świecenia przy pomocy tych przycisków. Inną ciekawą rzeczą no to spięcie tego, mm, z Edge'em i możemy wskazać na ekranie, na jakim biegu aktualnie mamy. Tu mamy małą zębatkę, jedynkę, szóstkę z tyłu. No i druga rzecz, e, to stan naładowania baterii, który Również możemy kontrolować, to już muszę poprzełączać moje ekrany. No tu mamy aktualnie dziewięćdziesiąt procent. Też rzecz bardzo przydatna. Nie ma obaw, że zostaniemy z rozładowaną baterią, nie daj Boże, z małą tarczą z przodu, sto kilometrów od domu, więc potem byłby problem z powrotem. Tutaj akurat przewagę ma SRAM, gdzie są, raz sam system jest bezprzewodowy, do tego możemy wymieniać baterię pomiędzy przednią a tylną przerzutką, więc nawet jak nam się wyczerpie z przodu, przerzucamy na chwilę z tyłu i, i można sobie wrzucić na blat. Natomiast no, ja nie jestem zwolennikiem SRAMa, e, między innymi ze względu na strasznie nieergonomiczne, strasznie duże klamki przy hamulcach e, tarczowych. Ultegra e, R osiemdziesiąt pięćdziesiąt ma je naprawdę bardzo zgrabne, bardzo dobrze się trzyma e, i w sumie nawet nie widać, że tutaj jest hydraulika. Całość feature'ów, jeśli chodzi o e, zintegrowanie z Garminem i, i z Bontragerem, wymaga jednak dodatkowego modułu Bluetooth, e, który teraz poszedł w górę, jak wszystko. E, Bluetooth plus przewód to tam w sumie jest teraz w granicach czterystu złotych taki komplet, no ale warto zainwestować. Mi zostało jeszcze dwadzieścia siedem kilometrów, czyli tak myślę, że ze czterdzieści minut na Zwifcie. No i potem zmieniamy z Gosią rowery i ona robi swój trening, bo jak co wtorek kolejny etap wyścigu Zwift Racing League. Może tym razem zrobimy jakąś krótką relację. Zmiana sprzętu i teraz Gosia robi swój trening. Właśnie skończyła e, sweet spota i teraz robimy sobie objazd trasy e, wtorkowego wyścigu. Na dużym ekranie e, odrobina motywacji.
Tu wyobrażam sobie, że to ja.
Tak, a już niewiele brakuje jeszcze. Jeszcze parę lat i się, i się tam znajdzie. E, Nie robiliśmy dzisiaj typowego przedtreningowego, przedstartowego przed wtorkiem. E, Pojechaliśmy sweet spot, myślę, że i tak będzie ok. I, to, i tak jak wcześniej wspomniałem, we wtorek jest wyścig.
Tak, mam nadzieję, że jutro pójdzie wszystko z planem, bo mam szczepienie i we wtorek e, mam nadzieję, że uda się wystartować bez większych problemów. Ale nawet jak się będę gorzej czuła, to i tak pojadę, żeby po prostu ukończyć i zdobyć punkty dla drużyny, bo to też jest ważne. Także trzymajcie kciuki.
Właśnie to, o czym Gosia wspomniała, że można zdobyć punkty. Bo generalnie jest to wyścig punktowy, czyli drugi, tak, pierwszy był tydzień temu.
Drugi.
Punktowy, czyli prócz punktów za samo miejsce, można zbierać też punkty za segment, za najszybszy czas na segmencie i w zależności od tego, w jakiej kolejności zostanie przekroczona, przekroczona linia. Na tym wyścigu segmentami jest sprint i kom na sam koniec.
W zeszłym tygodniu Gosi poszło rewelacyjnie. W kategorii A w swojej dywizji miała drugą ilość punktów, sumy wszystkich. Dojechała co prawda na dwunastym miejscu na pięćdziesiąt siedem zawodniczek, no ale udało się zrobić najlepszy czas na segmencie z całego eventu. Kilka razy też przekroczyła linię na, na dobrych lokatach. No i finalnie uzbierała bardzo dużo punktów. No i miała też najlepszy czas ze swojej drużyny i największą ilość punktów.
No to było pięćdziesiąt dziewięć na dziewięćdziesiąt bodajże punktów. Więc całkiem spoko.
E, tak, tamten wyścig był też praktycznie totalnie płaski. E, Gosia jest dość lekka i przodowały tam dziewczyny z wyższymi watami bezwzględnymi. Teraz na New York City Com After Party e, może nie ma specjalnie dużo podjazdów oprócz tego finałowego, ale jest dość interwałowa trasa. Liczymy, że, że pójdzie e, jak nie lepiej jak ostatnio, to, to przynajmniej porównywalnie. No nic, Gosia kręci dalej, zapoznajemy się zaraz z trasą, e, a potem, no co, będzie trzeba coś zjeść oczywiście.
Tak. Oczywiście. Jak co niedzielę coś dobrego wpadnie.
Dzisiaj wybraliśmy się na pastrami. Ja wziąłem burgera z wołowiną i, i z pastrami. No, trochę frytek do tego. Małgosia co wzięła?
Ja wziąłem kanapkę z pastrami. Trochę więcej mięsa, mniej pieczywa i frytki.
Tak, nie jedliśmy pastrami dawno. Gosia to chyba, Gosia nigdy.
Czy ja nigdy nie jadłam.
Więc yy, udało się znaleźć akurat knajpę, która jest otwarta i, i takie smakowitości oferuje. Jak Gosia, pierwsze wrażenia z pastrami?
No całkiem okej, ale jakoś tak chyba, chyba i tak y, wolę burgery niż, niż takie kanapki. Ale całkiem spoko.
Jak widać, mięsa tutaj nie brakuje. Więc jak ktoś chce się najeść, to, to śmiało. Tutaj u mnie w burgerze też jest konkretnie. No i poszli. Na razie tempo takie w miarę, w miarę przyzwoite, luźne.
No, ostatnio było gorzej, ale zobaczymy. Dobra, nie rozpraszaj mnie.
Jednak Gosia ma delikatną gorączkę, trzydzieści siedem i pół, ale wjechał paracetamol i najwyżej zrobi długi rozjazd zamiast koma. <laughs> Powoli zbliżamy się do pierwszego sprintu. Jedziesz! Dawaj, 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 dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj! Trzecie będzie.
Masz burrito. Na kolejny sprint wrzucamy burrito, czyli pozostali zawodnicy yy, zgubią draft. Na trzecim sprincie udało się zająć pierwsze miejsce, yy, a potem już zaczęły się podjazdy na dokoma i... No i trzeba było odpuścić przednią grupę.
Dobra, zaczynać.
Ale teraz walczymy o dobry czas na komie. Gosia teraz chwilę odpoczęła. Na dojeździe do koma. Wjechał żel. No i zobaczymy, co da się wykręcić. Jak widać, nachylenie bywa srogie. Prawdziwy wojownik. sto metrów do końca. Idzie pięknie. Ostatnie pięćdziesiąt metrów. Pięknie. Mamy piętnaste miejsce. Z godziny średnia sto dziewięćdziesiąt siedem watów, cztery waty na kilogram. Bardzo ładny wynik. Żyjesz jeszcze jakoś?
Ale ledwo. Trochę jestem zła, że odpuściłam. Przed finiszem.
Tak miało być. Pracujemy jeszcze nad strategią, poznajemy wyścigi. I teraz o czym myślisz?
Żeby zejść.
I?
Nie chce mi się jeść.
To jak Gosia nie będzie miała ochoty, no to yy, no ktoś musi zjeść, więc ja się już poświęcę. A mamy w zamrażarce oczywiście lody. Witamy Was ponownie z naszego studio nagraniowego. Emocje po wczorajszym wyścigu już opadły. Ja mam wrażenie, że się bardziej fascynowałem, emocjonowałem niż, niż Małgorzata. Ale okej, już jest wszystko w porządku. Jak się czujesz dzisiaj?
Dzisiaj już yy, trzy razy lepiej, sto razy lepiej nawet bym powiedziała. Yy, nawet bym powiedziała, że ozdrowiłam po wczorajszym wyścigu, więc jest super już dzisiaj. Poza tym, że nie spałam w nocy, ale to norma po wyścigu.
Przepo...
Yy, za późno są te wyścigi yy, dla mnie, nie mogę spać później.
No to chyba każdy po jakimś takim mocniejszym wysiłku ma problem potem, żeby zasnąć. E, finalnie Gosia była piętnasta na pięćdziesiąt jeden zawodniczek. E, na komie się udało wywalczyć jedenasty czas. E, na sprintach e, Pierwsze, e, trzecie i czwarte miejsce, więc też trochę punktów udało się nazbierać. E, drużynowo byłyście na...
Trzecim miejscu z dziewięciu drużyn. Normalnie było dziesięć zawsze, ale wczoraj dziewięć drużyn tylko jechało, więc na dziewięć drużyn.
E, tak, i jechało tylko pięć zawodniczek, z tego jedna nie ukończyła, więc tak naprawdę cztery, a pierwsza drużyna miała sześć zawodniczek, bo taki jest limit, więc tutaj miały przewagę.
Cztery, więc
No ale nic. Dobrze idzie, w generalce trzecie miejsce ex aequo z inną drużyną. Za tydzień. Yy,
za tydzień jest y, drużynowy time trial, czyli praca grupowa.
tak, to będzie trzeba dopracować, bo drużyna jeszcze się dopiero poznaje. Tyle od nas. Yy, jeśli macie jakieś pytania, czy do D I dwa, czy do wyścigu, czy w jakiejkolwiek innej kwestii, no to, to zapraszamy śmiało. Dzięki za oglądnięcie. Pamiętamy o łapce w górę, o subskrypcji i do zobaczenia kolejnym razem.
Do zobaczenia.